Cześć wszystkim, dzisiaj na temat Jerzego Brzęczka. No niestety, ale potwierdziły się najgorsze informacje, a są one związane chociażby tutaj z Robertem Lewandowskim, więc te zdjęcia nie są przypadkowe. No właśnie, potwierdziły się najgorsze informacje dotyczące Jerzego Brzęczka, jakie, ale o tym wszystkim w dalszej części tego filmu. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem, kliknij także w dzwona, dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. No właśnie, potwierdziły się tak naprawdę najgorsze informacje, jeśli chodzi o selekcjonera reprezentacji Polski Jerzego Brzęczka, który tak naprawdę ma swoich zwolenników i przeciwników. Mnóstwo ludzi tak naprawdę krytykuje tutaj Jerzego Brzęczka, tak? Pojawiają się nawet głosy, żeby zwolnić go. No ja oczywiście nie należę do tych osób, które by go chciały zwolnić, tak? Zresztą Zbigniew Boniek mocno tak naprawdę broni tutaj Jerzego Brzęczka, mówi, że przed nim zostało postawione zadanie, żeby awansował na Mistrzostwa Europy i to jest jego zadanie. I to będzie praktycznie selekcjoner do końca kadencji Zbigniewa Bońka, więc nie zostanie zwolniony. Natomiast potwierdziły się najgorsze informacje dotyczące tak naprawdę piłkarzy reprezentacji Polski, a więc między innymi Roberta Lewandowskiego, a także innych piłkarzy. A o co chodzi? Chodzi dokładnie o tak naprawdę sytuację piłkarzy w reprezentacji, a w ich klubach. Kompletnie tutaj piłkarze nie przekładają swojej jakości piłkarskiej na reprezentację, a jak praktycznie wyjeżdżają z reprezentacji, to strzelają gole, asystują. Tak jest w przypadku Grzegorza Krychowiaka, Roberta Lewandowskiego. Może Piątka troszeczkę, Piątek ma gorszy czas, natomiast tutaj w przypadku po prostu praktycznie pozostałych zawodników, czyli praktycznie Jerzy Brzęczek nie potrafi zagospodarować tych piłkarzy, nie potrafi wykorzystać tego potencjału piłkarskiego, sportowego, który drzemie w tych piłkarzach. No i potwierdziło się najgorsze informacje, tak, że prowadzenie tak naprawdę klubu piłkarskiego, bycie trenerem klubu piłkarskiego, tak w przypadku Jerzego Brzęczka był trenerem Wisły Płock, to jest zupełnie inna sprawa aniżeli selekcjoner reprezentacji Polski, tak? Zresztą trener, selekcjoner, selekcjoner, który selekcjonuje, wybiera najlepszych piłkarzy do reprezentacji, kompletnie się tutaj Jerzy Brzęczek, no nie mówię, że nie sprawdził, tak, no bo na razie realizuje te tak punkty, natomiast kibice są wściekli, no co mam zakłamywać rzeczywistość, kibice są wściekli, tak? Kibice spotykają mnie i mówią tak: powiedz, jak to jest możliwe, że Robert Lewandowski przyjeżdża na dwa mecze reprezentacji Polski, gramy z Austrią i Słowenią, nie strzela żadnej bramki, oddaje tylko dwa strzały na bramkę, nie ma żadnej asysty, a przyjeżdża do Bundesligi i już w drugiej minucie strzela gola. Jak to jest możliwe? Jak to jest możliwe, że świetnie się prezentuje Grzegorz Krychowiak, że świetnie się prezentują także inni zawodnicy występujący w naszej reprezentacji? Oczywiście są po prostu pewni zawodnicy, którzy pewnie słabo się prezentują w klubie, ale co do zasady bardzo dobrze się prezentują, natomiast na reprezentacji kompletnie tego nie widać, tak? Kompletnie po prostu to jest niewidoczne. No właśnie. I potwierdziły się najgorsze informacje, że właśnie ci piłkarze kompletnie się nie potrafią sprawdzić. Czy Ciężko jest mieć pretensje do piłkarzy, tak, no bo piłkarze, to nie jest tak, że to jest bunt piłkarzy, że oni grają tak, żeby dzwonić tak naprawdę Jerzego Brzęczka, chociaż też takie pojawiły się teorie. Przecież piłkarz, jeżeli wykonuje coś cały czas, no to przyjeżdżając na reprezentację nagle nie zapomni grać w piłkę, strzelać po prostu do odpowiedniej bramki, tak, no to tak samo jakbyśmy, no nie wiem, ktoś potrafi, czy ktoś, wszyscy potrafimy pisać, tak, lewą czy prawą ręką, z reguły prawą ręką. Nawet jeżeli byśmy nie pisali, nie wiem, przez rok czasu, to nie oznacza, że po prostu po roku nie będziemy potrafili pisać, tak, ręką jakiegoś słowa na kartce, tak? Więc tutaj jest największy zarzut, jeśli chodzi o selekcjonera. Tak samo to po prostu, że prowadzenie tak naprawdę klubu piłkarskiego, klubu w Ekstraklasie, to jest zupełnie inna sprawa niż prowadzenie reprezentacji Polski, tak? No ja nie wiem, tak? Nie jestem selekcjonerem, jak ma dotrzeć do tych piłkarzy, jak ma po prostu prowadzić metody, jak treningi. Tych jednostek treningowych nie ma zbyt dużo selekcjonerek, jak przyjeżdżają piłkarze, tak? Przecież stare powiedzenie mówi wprost, że piłkarze na reprezentację przyjeżdżają praktycznie dwa treningi, jeden rozruch, tak, taktyka i praktycznie już grają mecz. Trenują w klubach, tak? A reprezentacja to jest zupełnie inna sytuacja. To nie jest tak, że Jerzy Brzęczek będzie mógł ulepić tych piłkarzy na swoją modłę, tak żeby oni grali tak, jak on będzie chciał. On przyjeżdża tak naprawdę, musi bazować na tych piłkarzach, na ich po prostu dyspozycji klubowej, tak? No i teraz zobaczmy sobie na przykład Roberta Lewandowskiego przełożenie. W Bayernie Monachium ma mnóstwo zawodników, którzy dogrywają, stwarzają tak naprawdę akcje, dogrywają piłki do Roberta Lewandowskiego i on potem może to wykorzystać, przekuć tak naprawdę na gola. Czyli ma Kimmicha, ma praktycznie Gnabry'ego, ma Kingsleya Comana, ma Thomasa Müllera, który dogrywa mu piłki, nawet ma obrońców, którzy posyłają prostopadłe piłki, to co niegdyś robił właśnie Grzegorz Krychowiak w reprezentacji Polski Adama Nawałki. Natomiast kompletnie nie ma tego przełożenia, jeśli chodzi o reprezentację Polski, tak? Zresztą Robert Lewandowski skrytykował, mówił o tym publicznie po jednym z meczów, że tak naprawdę potrzebne są pewne mechanizmy, tak? Czy pewien system, właśnie zmiana systemu, jeśli chodzi o grę, żeby zdobywać te gole, tak? No bo sam tak naprawdę nic nie zdziała, tutaj sam nie zdziała, musi to być praktycznie zmienione, tak? Więc no dramat tak naprawdę Jerzego Brzęczka, tak powiedziałem, no ja jestem ostatnią osobą, która by zwalniała Jerzego Brzęczka, no ale coś musi po prostu zmienić, tak, no pobiera też potężne pieniądze z PZPN-u, ma pensję, tak, no to też jest po prostu jego rola, żeby główkował, myślał tak naprawdę, żeby zmienić, tak, no bo to jest dramat, tak, to jest dramat. Można mieć pretensje do piłkarzy, na przykład jeżeli oni się różnie prezentują w swoich klubach, nie grają, mają kontuzję, wracają po kontuzji, ale wszyscy piłkarze, w większości, jeśli chodzi o kadrę Jerzego Brzęczka, przynajmniej na te mecze z Austrią i Słowenią, ale także po prostu na inne, są w dobrej dyspozycji, są zdrowi, nie wracają po kontuzji i ta reprezentacja bardzo kiepsko prezentuje się, tak? Oczywiście my praktycznie mamy ten awans niejako zagwarantowany. Niektórzy się obrażają, nie, nie ma takiego czegoś jak zagwarantowany, czy w kieszeni trzeba wywalczyć. Tak, ale po prostu w dużym stopniu praktycznie jest on zagwarantowany, więc tutaj no, Musiałaby się zdarzyć jakaś katastrofa, miejmy nadzieję, że to się nie zdarzy, żebyśmy nie awansowali, ale to wszystko widać, tak? Widać to praktycznie gołym okiem, nie potrzeba jakiegoś eksperckiego oka, tak, nie wiem, trenera, czy po prostu piłkarza, czy człowieka, który grał w piłkę 10 czy 20 lat, żeby stwierdzić, że po prostu ta reprezentacja zmierza donikąd, tak? No chociażby Krzysztof Stanowski mówił, tak, w programie Stan Futbolu, jeżeli my mamy pojechać w taką reprezentację na Mistrzostwa Europy, tak, i później przegrywać mecze, czy dostawać w czapkę, jak to powiedział, no to będzie tragedia. To będzie po prostu tragedia, tak? Że pojedziemy tam, no tak, ale po to, żeby zbierać tak naprawdę lanie, po to, żeby zbierać łomot, no właśnie, to jest największy znak zapytania. Czyli no potwierdziło się najgorsze, że prowadzenie tak naprawdę klubu piłkarskiego to jest zupełnie inna sprawa, a prowadzenie reprezentacji, tak? W klubie piłkarskim masz piłkarza praktycznie do dyspozycji 24 godziny na dobę, możesz po prostu z tymi piłkarzami codziennie obcować, pracować, zmieniać taktykę, tworzyć tą drużynę, a w reprezentacji to nie ma na to czasu, tak? Zgrupowanie, tak powiedziałem, trening, rozruch, po prostu odprawa i praktycznie zaraz mecz, tak? Tutaj no bardzo ciężko. Zwłaszcza tutaj jest duży problem, jeśli chodzi o Jerzego Brzęczka, no bo też są statystyki, tak? One nie kłamią. Może ktoś powiedzieć, że ktoś się uwziął na Brzęczku i tak dalej. Natomiast statystyki są przerażające. Robert Lewandowski w kadrze Adama Nawałki na 37 meczów zdobył, na 40 bodajże meczów zdobył 37 goli. Tak? Natomiast jeśli chodzi o tutaj kadrę Jerzego Brzęczka, praktycznie na 10 meczów zdobył tylko 2 gole, czyli praktycznie 1 gol na 5 meczów. No to jest tragedia, gdzie Robert Lewandowski już teraz w Bundeslidze ma na 6 spotkań 10 goli, czyli praktycznie ma statystykę 1,87 gola na mecz, a w reprezentacji ma statystykę 1 gol na 5 meczów. 1 gol na 5 meczów. Robert Lewandowski, jeden z najlepszych napastników na świecie w pierwszej trójce, praktycznie tutaj tak, no znaczy tu mogą być różne oceny, ktoś powie, że w pierwszej trójce czy w piątce, no ale w tej ścisłej czołówce, tak, napastników na świecie, na pewno się każdy z tym zgodzi. No, ma statystykę, jeśli chodzi o reprezentację, 1 gol na 5 meczów. No to jest dramat, to jest tragedia. Nie mówię, że trzeba budować reprezentację pod kątem Roberta Lewandowskiego, na pewno jest ważnym ogniwem, ważnym zawodnikiem, natomiast to jest po prostu dramat, tak, jeśli chodzi właśnie o całą sytuację tutaj reprezentacji Polski. No i niektórzy mówią, może to było za wcześnie, tak, być może Jerzy Brzęczek powinien prowadzić jakąś młodzieżówkę na przetarcie i dopiero później go dać tak do pierwszej reprezentacji, że może Zbigniew Boniek po prostu wsadził go na wysokiego konia, tak, że to jest przesada była po prostu, że może powinien prowadzić U21 albo wcześniejsze jakieś młodzieżówkę, a dopiero później tą pierwszą reprezentację. Nie wiem, ciężko jest mi powiedzieć. Na pewno coś po prostu Jerzy Brzęczek musi zmienić, jeśli chodzi po prostu o polską reprezentację, no bo jest źle, jest niedobrze, tak? Znaczy, dla mnie najgorszym po prostu jakby takim, nawet nie hejtem, ale takim argumentem ze strony kibiców, kibice mówią w ten sposób, okej, my jesteśmy w stanie wybaczyć i tak dalej, polska reprezentacja przegra, kochamy tą reprezentację, chodzimy, kibicujemy, ale mówią w ten sposób, A jeżeli ci piłkarze, takie pokolenie już się nie powtórzy, jeżeli już nie będzie takiego Roberta Lewandowskiego, Wojtka Szczęsnego, Klicha i tak dalej, Glika przez najbliższe kilkanaście lat, to co wtedy? Niewykorzystany potencjał piłkarski, niewykorzystany materiał ludzki, materiał piłkarski, sportowy. No właśnie, to jest największa tragedia, tak? Nie wykorzystujemy tych piłkarzy, którymi dysponujemy, no bo statystyki są nieubłagalne. Oczywiście możemy powiedzieć, że Jerzy Brzęczek wypełnia swoje obowiązki, ale to jest takie prześlizgiwanie się. To jest prześlizgiwanie się, nikt mu nie może niczego zarzucić na razie, no ale wszyscy wiemy, że to idzie w złą stronę, tak? To po prostu idzie praktycznie w złą stronę. Mimo wszystko ja życzę sukcesów Jerzemu Brzęczkowi, bo jestem no, fanem tak naprawdę Jerzego Brzęczka, jego pracy, ale żeby ta praca była bardziej efektowna, tak? I efektywna. To wszystko na dzisiaj. Pozdrawiam, zostawcie suba. Dalej dopingujemy oczywiście reprezentację Polski. To było takich kilka gorzkich słów, no ale chyba się należą, tak? No to jest prawda, to nie jest zakłamywanie rzeczywistości. No nie oszukujmy rzeczywistości. To nie chodzi o to, żeby dzwonić Jerzego Brzęczka, a może potrzebne są po prostu, ja na przykład mówię o tym, że być może potrzebna jest jakaś rada, która będzie pomagać Jerzemu Brzęczkowi, tak? Doradztwo przy PZPN-ie byłych piłkarzy, byłych selekcjonerów reprezentacji Polski. No właśnie, pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.